Kryzys gospodarczy skutkiem kradzieży. Otóż przez kryzys rozumiem tutaj zarówno ten kryzys obecny, ostry, który widzimy, jak i też ubiegłe kilkadziesiąt lat słabego dosyć rozwoju krajów bogatych, słabszego niż tych krajów, które postawiły na wolny rynek. To są jakby dwa oblicza tego kryzysu, przewlekłe i ostre. I za główne źródło tego kryzysu w obu jego aspektach uważam poważne, choć zamaskowane kradzieże. W dużym stopniu zalegalizowane, ułatwiane albo wręcz realizowane przez państwo. Może się komuś wydać, że w ten sposób jakby zbyt uproszczony metodę stosuję wyjaśnienia tego kryzysu, ale tu znowu odwołam się do innego mojego doświadczenia życiowego, to znaczy studiowania na fizyce. Otóż tam mnie nauczono, że jak jest zjawisko skomplikowane, ma kilkanaście czynników, to trzeba znaleźć, czasem zgadnąć, jeden albo dwa czynniki, które są ważne, a pozostałe pominąć, bo one tylko przeszkadzają w zrozumieniu istoty rzeczy. Otóż wydaje mi się właśnie, że istotą jest tu kradzież, a kradzież w dodatku jakoś tam popierana przez państwo, które tym samym nie wywiązuje się z tego, co jest istotnym państwa obowiązkiem, to znaczy zapewnienia bezpieczeństwa, co obejmuje oczywiście zabezpieczenie przed kradzieżą w obrocie gospodarczym. Te mechanizmy kradzieży prześledzimy na przykładzie kryzysu amerykańskiego. On się zaczął w branży nieruchomości. Początkiem były tu przepisy wydane przez demokratów w latach jeszcze siedemdziesiątych, które w sposób sztuczny ułatwiały uzyskanie pożyczek. Nakazywały w szczególności pożyczanie osobom bez zdolności kredytowej. W ten sposób próbowano zrealizować marzenie, każdy Amerykanin miał swój dom. Ta decyzja ma wszelkie cechy ideologicznego socjalizmu, bo zmierza do zrównania szans na sposób sztuczny. Odebra, odbierano je ludziom pracowitym, przedsiębiorczym, oszczędnym, uczciwym na rzecz osób, którym tych cech brakło. Od strony moralnej oznacza to, że pewne osoby otrzymywały środki, na które nie zapracowały, a ktoś musiał za nie zapłacić, choć nie od razu stało się to widoczne. No, zwykle jest tak, że gdy władza daje, obywatele się cieszą i zapominają, że dając musiała komuś zabrać. Ustawodawca amerykański zachęcił więc osoby biedniejsze do okradania współobywateli płacących podatki. Pierwsza faza tej kradzieży to pomoc państwa dla instytucji kredytowych i wynikłe pośrednio z owych przepisów ograniczenie dostępu do kredytów dla tych, którzy mogliby je spłacić i lepiej wykorzystać. Druga faza to obecne koszty kryzysu rozłożone na całe społeczeństwo.
Te pierwsze szkody dobrze odpowiadają zasadzie ujętej w tytule książki Bastiata, co widać, a czego nie widać. Było widać uboższych budujących domki, a nie było widać tego, co powstać nie mogło. Następnie do zamaskowania problemu przyczyniło się oczywiście to, że potężne Stany Zjednoczone były w stanie długo znosić te koszty bez większego zaburzenia na rynku. Bogaty Zachód miał w umyśle, że stać go już na nieumiarkowane wydawanie. Sytuacja uległa pogorszeniu po roku dwa tysiące. Po pierwsze, dla stymulowania gospodarki amerykańskiej Fed skrajnie obniżył stopy procentowe. To oznacza kolejną kradzież, bo gdyby stopy wynikały z racji rynkowych, podział korzyści między pożyczających i pożyczkobiorców byłby sprawiedliwy, a zasoby racjonalnie wykorzystane. Zaniżenie stóp oznacza, że oszczędni są pozbawiani części korzyści, a pożyczkobiorcy niesprawiedliwie zyskują, no czyli okradają tych pierwszych. Co więcej, powstaje zachęta do pożyczania lekkomyślnie i nieuczciwie, a więc do marnotrawstwa i świadomej kradzieży. Zjawiska te przyspieszyły nadymanie bańki kredytowej, a tym samym jej pęknięcie. Drugi ważny czynnik to wydatki wojenne, bo wydanie sześciuset miliardów dolarów na Irak, dziesięć razy więcej niż zakładano, w połączeniu z zobowiązaniami długoterminowymi, jak na przykład renty dla rannych, to wszystko pogorszyło sytuację budżetu, a więc i gospodarki. Okazuje się, że kredytobiorcy z państwem jako wspólnikiem okradali oszczędnych, pracowitych, twórczych i w ogóle podatników, co jest złe moralnie i ekonomicznie. Drugą grupę złodziei utworzyły banki i instytucje udzielające kredytów hipotecznych, w których zresztą partycypowało państwo. Udzielając zbyt wielu kredytów, do czego ich zachęcało i obligowało prawo, potrafiły sytuację po swojemu wykorzystać. Skoro więcej budowano, wzrósł popyt, no i wzrosły też tym samym ceny, nieruchomości podrożały. W księgowości banków figurowało więc tak przykładowo na minusie udzielony kredyt dwieście tysięcy dolarów, na plusie wierzytelności, zobowiązanie zwrotu tych dwustu tysięcy i zobowiązanie do zapłacenia należnych w przyszłości procentów. No powiedzmy w przybliżeniu drugie dwieście tysięcy. Zabezpieczenie, dom, który czasowo na skutek wzrostu dobrej koniunktury był wart trzysta albo czterysta tysięcy, więc wszystko się na papierze zgadzało. No, co w tym niemoralnego? Bank pożyczywszy dwieście tysięcy wykazywał aktywa na czterysta tysięcy, w części fikcyjne, bo ich spłacenie było nierealne, a zabezpieczenie niezbyt pewne.
Potem na tej bazie pożyczano dalej, twierdząc, że mamy czterysta tysięcy, możemy dalej pożyczyć. Bankierzy, wiedząc, że to nie jest tak naprawdę pewny papier, sprzedawali go dalej. Takie pakiety wierzytelności, niby zabezpieczone hipotecznie, różne instrumenty pochodne. Komplikacje służyły tu zamaskowaniu istoty rzeczy. To kupowali liczni inwestorzy, nie wiedzący o oszustwie, a zwłaszcza drobni ciułacze, lokujący oszczędności w rzekomo bezpiecznych papierach giełdowych. Na tę działalność instytucje kontrolne przymykały oko, a przecież chodziło o papiery bez pokrycia, czyli pospolite wyłudzenie. No i w ten sposób doszło do finału, czyli kryzysu. Przypuszczam, że dałoby się go złagodzić lub mu zapobiec, gdyby, wczes-, gdyby powstrzymano tą produkcję papierów bez pokrycia, czyli kradzież na tysiąc, wielomiliardową. Dlaczego, skąd jednak ta tolerancja nadzoru bankowego? Może w jakimś sensie może byli wspólnikami tych bankierów, ale mogło to też wyniknąć z wiary w pożytek z ekspansji kredytowej, ponieważ teorie Keynesa głoszą bardzo wygodną dla państw i banków tezę, że wydawanie jest motorem rozwoju. Popularność tej teorii dowodzi niestety, że ekonomia jeszcze rangi nauki nie osiągnęła. Jak wspomniałem, studiowałem fizykę, no więc tam się z wynalazcami perpetuum mobile nie dyskutuje. A w ekonomii tego rodzaju można wierzyć, że w gospodarce powstaje coś z niczego, że pusty pieniądz zwolni popyt wykreuje podaż rzeczywistych dóbr, towarów i usług, że się da obejść prawo podaży i popytu. Tak się dzieje, ale chwilowo. Oszustwo wychodzi na jaw, następuje stagnacja albo i krach.